Cześć. Dzisiaj zapraszam Cię do rozmowy o tym, dlaczego tak często szukamy odpowiedzi w głowie zamiast w ciele, w intuicji i w tej naszej energii. Bo prawda jest taka, że my za dużo myślimy. Ciągle analizujemy, próbujemy wszystko zrozumieć, wszystko kontrolować i w tym wszystkim gubimy siebie. Ostatnio słyszałam takie zdanie, które mnie mega rozbawiło, ale jednocześnie właśnie dało mi mocno do myślenia. Mózg to nie brwi, nie domalujesz. No właśnie. Nie da się sztucznie domalować sobie spokoju. Nie da się go wymyślić czy wymusić jakimś logicznym myśleniem, bo spokój nie jest efektem analizy. Spokój jest stanem istnienia. Więc jak przestać tak dużo myśleć, a zacząć naprawdę czuć? O tym będzie ten odcinek. Bo to zdanie, że mózg to nie brwi i nie domalujesz, uświadomiło mi, że chyba jesteśmy jednak za dużo w tym mózgu. Za dużo skupiamy się na tym, żeby w tym mózgu być. Za dużo analizujemy, bo żyjemy w świecie, który uczy nas, że ten rozum jest królem. Od dziecka jesteśmy trenowani. Trenowani jak zwierzątka w analizowaniu, w szukaniu odpowiedzi, podejmowaniu tych rozsądnych w cudzysłowie decyzji. Myślimy bez przerwy o tym, co było, o tym, co będzie, o tym, co powinniśmy. I to nie jest złe, bo myślenie jest cennym narzędziem. Ale co jeśli za bardzo na tym myśleniu polegamy? Co jeśli myślenie nie daje nam wcale jasności, tylko jeszcze bardziej nas zapętla? Bo myślenie, jeśli jest w nadmiarze, to jak próba uspokojenia takiej wzburzonej wody poprzez jeszcze większe mieszanie jej rękami. I im bardziej próbujesz coś zrozumieć, to tym większy jest chaos. A przecież woda sama się uspokaja, kiedy przestajesz właśnie nią poruszać. I tak samo jest z nami. Ja zauważyłam, i myślę, że ty też, że najwięcej klarowności przychodzi po trudnych chwilach. Że kiedy coś nas wytrąca z równowagi, kiedy przeżywamy jakiś stres, to potem nagle coś się uspokaja, coś się zmienia w naszym życiu. Mamy wtedy największe skoki kwantowe, tak zwane. Wyciągamy z tego lekcje. To dlatego, że po burzy nie mamy już sił analizować i po prostu jesteśmy. I właśnie w tej czystej obecności odnajdujemy spokój. Ale czy my naprawdę musimy czekać na kolejny kryzys, żeby czegoś się nauczyć, żeby poczuć spokój? Czy można sięgać po to świadomie, po prostu na co dzień, bez tych kryzysów?
Jeśli czujesz, że twoja głowa jest cały czas przeciążona, jeśli masz wrażenie, że myślenie stało się takim twoim nawykowym mechanizmem, to chcę ci powiedzieć jedno, że spokój już jest w tobie. Nie musisz go szukać, nie musisz go stworzyć. On już tam jest, tylko on jest przykryty warstwami lęku, presji, analizy. Więc jak do niego wrócić? Trzeba wejść w ciało. Bo nie da się odnaleźć spokoju umysłem, ale można go poczuć w ciele. Ja kocham taniec intuicyjny, jakiś ruch, joga, spacery, świadome oddychanie, głębokie wdechy, długie wydechy. Skupienie się na tym, jak ciało dotyka powierzchni, stopy na ziemi, dłonie na stole. Zwrócenie uwagi na ciało automatycznie wycisza nadmiar tych myśli, które mamy. Znajdź ciszę w prostych momentach, bo nie trzeba naprawdę medytować godzinami, żeby wracać do siebie. Można to robić w małych tych codziennych chwilach, kiedy na przykład kroisz składniki do obiadu. Zamiast myśleć, być w głowie, to skup się na tu i teraz, na ruchu noża, na kolorach, na zapachu, na tym, jakie masz szczęście, że możesz zjadać te wszystkie cudowne rzeczy. Kiedy bierzesz prysznic, to poczuj wodę na skórze. Wsłuchaj się w dźwięk i pomyśl, jak to cudownie obmyć swoje ciało, nie tylko z brudu fizycznego, ale z tego emocjonalnego, z tych wszystkich złych energii. A kiedy oddychasz, to po prostu zauważ oddech i uświadom sobie, że każdy ten oddech oczyszcza twoje ciało, dotlenia twoje komórki, uzdrawia. Zaufaj, że nie musisz wszystkiego rozumieć. To jest chyba najtrudniejsze, ja wiem, ale prawda jest taka, że naprawdę nie wszystko wymaga analizy. Niektóre rzeczy po prostu są. I im mniej próbujesz je kontrolować, tym większy spokój pojawi się naturalnie. A co jeśli ktoś nie czuje tego spokoju? Jeśli masz wrażenie, że nie masz w sobie w ogóle spokoju, że nie potrafisz go odnaleźć, to chcę ci powiedzieć jedno. On tam naprawdę jest. To jest trochę jak z niebem. Kiedy są chmury, nie widzisz słońca, ale ono cały czas tam jest. Spokój jest twoim naturalnym stanem. Nie chodzi o to, żeby go stworzyć, ale żeby zdjąć to, co go zasłania. To mogą być lęki, to może być nadmiar bodźców i nawykowe analizowanie wszystkiego. Więc zamiast szukać spokoju, to spróbuj się zastanowić, co go we mnie zasłania. I zdejmij to krok po kroku, warstwa po warstwie. Ściągaj te warstwy jak z cebulki.
Na koniec zostawię Ci zdanie, które możesz sobie powtarzać zawsze, kiedy poczujesz, że gubisz się w tych swoich myślach. Spokój jest moją naturą. Nie muszę go szukać. On już we mnie jest. Z każdym oddechem wracam do siebie, do ciszy, do harmonii. Jestem tu i teraz. Pamiętaj, nie musisz domalowywać sobie tego spokoju. Nie musisz na niego zasługiwać, ani go wymyślać. On tam jest, w twoim ciele, w twojej obecności, w twoim istnieniu. Dziękuję Ci za ten wspólny czas. Jeśli ten odcinek w jakikolwiek sposób Cię poruszył, udostępnij go komuś. Może go ktoś potrzebuje. A jeśli chcesz więcej, to daj znać w komentarzu. I zapraszam na mojego Instagrama. Do usłyszenia. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają Ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie Twoja wina. E-book Narcyz Cię nie złamie pokaże Ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.